Ulewne deszcze nie oszczędzają również powiatu opolskiego. Jak władze i służby, zapewniając bezpieczeństwo mieszkańcom, szykują się na nadchodzące wzmożone opady, to sprawdzał Maciej Wójtowicz.
Taki widok przy każdej remizie OSP w Opolu od wczoraj już nikogo nie dziwi. 110 tysięcy worków oraz piasek dla mieszkańców służące zabezpieczeniu ich posesji to tylko część z podjętych przez miasto działań.
Przed tym, jak te alerty zaczęły nabierać mocy, że tak się wyrażę, oczyściliśmy wpusty na drogach, również pod wiaduktami, po to, aby ta woda, która miała pojawić się w Opolu, miała gdzie spłynąć.
Miejskie służby czyściły również rowy melioracyjne oraz instalacje burzowe na terenie Opola.
One były sprawdzane zarówno przed alertami, po ogłoszeniu alertów, a także jeszcze wczoraj wieczorem i dzisiaj rano, tak aby nie dochodziło na przykład do cofek, aby te instalacje, które mamy, były w pełni wydajne. Mamy informacje z wodociągów i kanalizacji, że faktycznie wszystkie te kolektory, które oni mają pod swoim zarządem, są w pełni sprawne.
W pełnej gotowości są również strażacy państwowych i ochotniczych jednostek, dysponujący sprzętem niezbędnym w przypadku pogodowych interwencji.
Cały czas oceniamy sytuację hydrologiczną tutaj w powiecie, monitorujemy cieki wodne, punkty newralgiczne, które znamy, ponieważ znając rejon wiemy, gdzie potencjalnie ta woda może się wylać. Jeździmy w te miejsca, sprawdzamy stan wody na wodowskazach i szykujemy sprzęt. Rozlokowujemy go tak, żeby jak najszybciej zadziałać w momencie, kiedy ta woda faktycznie wystąpi z brzegów.
Pewnej łączności, jak mnie słychać, odbiór?
W całodobowym kontakcie ze służbami jest także Powiatowe Centrum Zarządzania Kryzysowego, którego rolą jest koordynowanie współpracy pomiędzy gminami a Wojewódzkim Centrum Zarządzania Kryzysowego.
W momencie, kiedy na przykład w jakiejś gminie będziemy mieć sygnał, że zaczyna brakować worków, natychmiast będziemy je przekazywać gminom i w razie potrzeby na bieżąco uzupełnić zapasy. Do tego na terenie naszego powiatu znajduje się wojewódzki magazyn, w którym znajduje się sprzęt i wszystko, co jest potrzebne do działań w zagrożeniu powodziowym.
Starostwo uruchomiło również dla mieszkańców specjalny numer kontaktowy z Powiatowym Centrum Zarządzania Kryzysowego, który czynny będzie przez cały weekend, kiedy prognozowane są największe opady. Do tej pory w powiecie opolskim nie odnotowano żadnych pogodowych interwencji. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.